Kino Świat przedstawia.
Droga publiczności, rozpoczynamy doroczne igrzyska, igrzyska niezwyciężonych zwierząt świata! Aby znaleźć się tutaj, trzeba być silnym, wielkim, a co najważniejsze, strasznym! A co mała kłoka Daisy tu robi?
Nareszcie! Woohoo! Chcę udowodnić wszystkim, że kłoki to nie tylko słodkie zwierzątka. Że też możemy dokonywać wielkich rzeczy.
Ale wiesz, że jesteś kłoką. Takie skrzyżowanie chomika z kangurem.
Nie tak postępują kłoki.
Kłoki są małe i radosne, a ci goście są napakowani i straszni.
Rozpoczynamy eliminację! Musicie je ukończyć, żeby dostać się do finału! Łatwiej ze ślimaka zrobić sprintera.
Nigdy nie rezygnuj z marzeń.
Musisz przepłynąć ocean rekinów.
Czyli będziesz mnie trenował?
Ech. Tylko prawdziwy duch walki zaprowadzi was na szczyt.
Hej, Daisy! Szczyt jest w drugą stronę!
Wiem, że dam radę!
Prawdziwy mistrz może mieć rozmiar mini.
Jedziemy z tym!
Nadchodzi wielkie show! To ekscytujące, prawda, Bernie? Lepiej bym tego nie ujął.
Nie chcę żyć z myślą, że nie spełniłam swoich marzeń.
Dalej, mała! Musisz być silna! Musisz być twarda! To nie dla ciebie, kłoko. Ale przede wszystkim musisz chcieć wygrać.
Hmm.
Bądźmy straszni!
Igrzyska zwierzaków. Do śmiechu gotowi, start!
Wszyscy chcą mój autograf!
Na moje oko wszyscy chcą kebaba.
W kinach od szóstego maja.